O nie, Buchu. To jest już kurwa podłość z twojej strony. Mordo, ten beat to się nawet kończy tak jak zaczyna, rozumiesz? To jest D J Premier, czego to jest prawdziwy hip-hop. Ja pierdolę, Buchu, serio? Naprawdę? Okej, okej, ej. Jest środa, za oknem szary dzień, ej. Jutro puszczamy klip, puść go z dźwiękiem. Zupełnie inny film niż dwa poprzednie, inne oblicza diska, no i pięknie. W sumie to nie wiem, ile pod nim pęknie. Ziomki, nadchodzi pora udostępnień. Jedno jest pewne, wczówka na maksa. W czasach, gdy cały internet się chlasta, to u nas się zaczyna jazda na deep house'ach. Dwa poprzednie to był rap w sytuacjach. Ten nowy to już grubsza rozkminka, a linka już na linkach, także sprawdzaj. Full clip, żeby ziomal nie spał dziś, ekstra. Wjeżdża hit, full clip, żeby ziomal nie spał dziś, ekstra. Wjeżdża hit, full clip, żeby ziomal nie spał dziś, ekstra. Wjeżdża hit, mój...